Słuchajcie, robicie podstawowe błędy i nie wychodzicie z uzależnienia. Dlaczego? Dzisiaj chcę Wam właśnie to wyjaśnić. Jakieś trzy podstawowe błędy, które powodują to, że wracacie do uzależnienia. Powodują to, że zaczynacie pić, zaczynacie ćpać. Pierwszą rzeczą, którą nie robicie, nie wiecie jak to robić, to jest nie rozpoznajecie głodów. Co mam na myśli głody? Głody alkoholowe, narkotykowe to nie tylko i wyłącznie chęć wypicia, zaćpania. To nie jest tylko i wyłącznie głód. Oczywiście pokazuje nam się w ten sposób, idzie w tym kierunku, idziemy sobie ulicą, patrzymy na, na ludzi pijących piwo, patrzymy na, na imprezowiczów i w tym momencie wydziela nam się chęć wypicia, chęć zażycia. Ja nie mówię o tych głodach, mówię o głodach takich jak złość, wkurzenie, roztargnienie, jakaś taki ból wewnętrzny, słabe samopoczucie, potliwość, szybkie ruchy, jakieś zachowania dziwne, to też są głody. Słuchajcie, nawet za bardzo pokazywane szczęście też może być głodem. Czyli pierwszą rzeczą, czego nie robimy, to nie potrafimy rozpoznać, rozpoznać głodu. Nie wiemy, co to jest. Myślimy, że to jest tylko i wyłącznie stan jakiś, że to jest, sam, to jest emocja, ale emocja też może być głodem, ponieważ jak byliśmy wkurzeni, wracacie sobie do domu, gdzie żona cały czas was poddenerwowywała, cały czas was wbiła was szpileczki lub mieliście takie wyobrażenie, że wbija wam szpilki i za każdym razem, za każdym razem szliśmy do sklepu, jeżeli ona nas zdenerwowała, no to w tym momencie samo jej zachowanie będzie, sama złość na nią będzie już głodem, czyli nie rozpoznajemy tego. Jest to bardzo trudne do zrobienia. Słuchajcie, moi pacjenci bardzo często, jak ja tutaj prowadzę terapię, mówią, prowadząc oczywiście u nas, u nas tylko i wyłącznie pracujemy na dziennikach MyWay'a, czyli bardzo takie fajne e, narzędzie, które pozwala właśnie zrozumieć głody, pozwala zrozumieć tą chorobę. I słuchajcie, i ludzie nie, nieraz często mówią tak: Krystian, ja nie mam głodów, jest wszystko w porządku, pięknie, cudownie, kolorowo. Ja mówię, ale jak głodów nie masz? No nie miałem ochoty się napić, nie miałem ochoty się naćpać. Ale, poczekaj, ale poczekaj, poczekaj. To nie chodzi o to, czy masz ochotę, czy nie masz ochoty. Trzeba się zastanowić nad tym głębiej. Okazuje się, że byli poddenerwowani, ćpali na sucho, śmiechy, chichy, poddenerwowani, wewnętrzny niepokój. Co, zadajcie sobie takie jedno pytanie. Zadajcie sobie pytanie, co robiliście, jak byliście wkurzeni? Co robiliście, jeżeli mieliście niepokój wewnętrzny? Co robiliście, jeżeli mieliście jakieś poczucie strachu, nawet poczucie szczęścia? Piliście. Więc organizm będzie automatycznie pokazywał nam te głody z tej strony.